Zobaczcie, kochani, jak ona was mami. To jest omamienie, kuźwa. Psychiatryk. Ale wrzuca prawdziwe słowa, prawdziwe, prawdziwe fakty. Tak jak inni, kuźwa, zadaniowcy. Tak jak inni zadaniowcy. Ale zwróćcie uwagę najbardziej na, na dół. Chciałam od nowa nagrać, bo nagrałam wcześniej ekran, ale bardzo niewyraźnie mi to wyszło. Więc muszę ponowić i połączyć to, co powiedziałam w tamtym z tym nagranym ekranem. I zrobić jeden. Już to kuźwa psychiatryk normalnie. A powiem wam, że posłuchałam tego. <laughs> To próbuję naśladować Hitlera, kuźwa, w swoich przemówieniach. Ale jej to jakoś nie wychodzi. Mówienie półprawdy to jest też kłamstwem. A po drugie, tu, zwróćcie uwagę. Zaprzysiężony prezydent elektorski. Kuźwa psychiatryk. Szefowa suwerennego narodowego rządu polskiego. <laughs> Kurwa mać. Sami się nominują, sami się wybierają, tak jak kuźwa na Wiejskiej. Nie ma nic, nie ma żadnej różnicy. Żadnej różnicy. Niedźwieckie to samo robią. Potockie robią to samo. Także kuźwa, ogłupiają was, rozgrywają, kochani. I jeszcze was namawiają do tego, żebyście deklarację składali, wysłali im na Wiejską tam do tych instytucji. Żebyście się ujawniali, zamiast się konspirować. Jeżeli chodzi o deklarację samostanowienia i odpowiedzialności, to ona jest potrzebna w momencie, gdy ujawniona jest, w momencie, powinna być ujawniona, przepraszam, publicznie podana do wiadomości, również w momencie, gdy bronicie siebie, swoich spraw, że was tam kąsają te najemniki z administracji, na przykład nielegalnie funkcjonujący urząd skarbowy, czy nielegalnie funkcjonujący bez uprawnień legalnych komornik. Wtedy ta deklaracja jest wam potrzebna i będzie wam potrzebna.
Wtedy nie możecie się konspirować, bo już oni wiedzą. Natomiast reszta narodu może sobie stworzyć taką deklarację. Deklaracja, jak to, samo, jak to brzmi. Jestem w trakcie tego też zmieniania tej deklaracji. No. Człowiek, który się ujawni, wyjdzie z cienia, niestety już nie może się zakonspirować, no bo oni mają wszystkie dane. Okupant ma wszystkie dane w systemie. Więc spójrzcie, do czego ona was namawia. Zresztą napisałam w komentarzu tu pod tym materiałem. To będzie dodane w drugiej części, bo muszę połączyć, tak jak wspomniałam, ten, ten materiał, gdyż tam to jest niewidoczne. Tak źle mi się zgrało. Nie dawajcie się wciągać, kochani. Nie dawajcie się wciągać. Śmierdzi kuźwa na kilometr. Agenturą, kochani. Śmierdzi. Kto mądry, to wie, co mam na myśli. Czołem. No, kochani, trzeba być idiotą, durniem, żeby słuchać tego, co napierdoli. A teraz wam wrzucę, przepraszam, że tak trzęsę ręką, kolega mi to podesłał, no kuźwa mać. Zobaczcie, zwróćcie uwagę nie na to, co on tutaj pisze, ona to opublikowała szesnastego lipca, ale zwróćcie uwagę na to, przepraszam, zresztą trzeba być naprawdę pierdolniętym. Sam mózg. Ona naród polski, nas, Polaków, traktuje, jakbyśmy byli pod nią. Ona szefowa jest narodu polskiego. <laughs> Kurde. Jawne jaja, ja pierdolę. O, tutaj macie. Patrz. No, trzeba mieć z deklem coś nie tak naprawdę. Ciekawe, przez kogo została zaprzysiężona. Przez nas? Już kuźwa, kolejna wydmuszka, ja pieprzę. Szefowa suwerennego narodu, Narodowego Rządu Polskiego. Pani Garland. A tutaj jest mój komentarz. No wam wrzucę. Czekajcie. Moi kochani rodacy. O. Widzicie? No dobra, wystarczy. Myślcie, kochani, przestańcie się jej kuźwa, yy, przestańcie się jej yy, dawać. Kochani rodacy. Czołem. Czuj polski narodowy duch, czuj.